E, Można powiedzieć wreszcie, po tych starciach z czołówką?
Myślę, że można powiedzieć, że wreszcie mieliśmy ciężki moment, który przezwyciężyliśmy. Mówię o tym drugim secie, to na pewno. A jeśli chodzi o wynik, ja wiedziałem, że wynik prędzej czy później musi przyjść. Musieliśmy się skupić na tym, żeby, żeby przestać się poddawać, kiedy coś tam nam nie idzie i właśnie to wyszło nam dzisiaj bardzo dobrze.
Dzisiaj chyba tak naprawdę wszystko wam wychodziło, bo było dużo pierwszego tempa, funkcjonował blok, funkcjonował system, element blok obrona. E, to jest już to, w którym kierunku chcecie iść cały czas?
Na pewno od strony takiej mentalnej yy, musimy tak grać, bo inaczej, inaczej na pewno nie będziemy wygrywać meczów z czołówką. A jeśli chodzi o elementy czysto siatkarskie, to faktycznie dzisiaj w większości graliśmy na bardzo dobrym poziomie i nie, na pewno nie będzie tak, że we wszystkich następnych meczach już nie zejdziemy z poziomu, bo na pewno pojawią się jakieś problemy. Najważniejsze, żeby walczyć i nie poddawać się o każdą piłkę i myślę, że wtedy będzie dobrze.
Wydaje mi się, że chyba też coraz lepiej czujecie się razem. To jest to, że ten czas działa na waszą korzyść jako cały czas nowej drużyny.
Czuć się razem to czuliśmy się dobrze od samego początku. Coraz lepiej się na pewno rozumiemy siatkarsko i to jest najważniejsze, że yy, to ten connection z rozgrywającym jest coraz lepszy. My też między, między sobą yy, zaczynamy wiedzieć bez, bez rozmawiania, co kto zrobi w danej sytuacji. Linia przyjęcia też widać, że o wiele lepiej się dzisiaj dogadywała niż w poprzednich meczach, także to jest na pewno droga, którą musimy podążać i, i, z, i z niej nie schodzić.
Jak ważne było to zwycięstwo dla Was po tych dwóch porażkach z mocnymi mocarzami, można powiedzieć, ligi? No wiadomo, że trzy punkty, ale myślę, że tu psychologia też ważna była.
Jeśli chodzi o porażki z Jastrzębiem i z Zaksą, to nie traktuję tego jako jakiś dramat, bo to są w tym momencie lider i wicelider, także jest to oczywiste, że oni grają bardzo dobrze, wygrywają swoje mecze. A dla nas najważniejsze było to, żeby zagrać na swoim dobrym poziomie i właśnie i mentalnie, i, i siatkarsko. I to wydaje mi się, że był pierwszy mecz, w którym naprawdę trzymaliśmy poziom przez całe spotkanie. I na pewno to jest to, na czym najbardziej nam zależało i o czym mówiliśmy w poprzednich wywiadach pomeczowych, że to jest to, czego szukamy i na szczęście dzisiaj to znaleźliśmy i mam nadzieję, że już tego nie zgubimy.
Czego jeszcze trzeba szukać, żeby było jeszcze lepiej? Na przykład w meczu ze Skrą, bo to będzie też wielka bitwa.
Na pewno w meczu ze Skrą yy, będą dwa elementy ważyć o tym, kto wygra, czyli zagrywka i oczywiście to, co się wiąże z zagrywką, później blok obrona. I to będą, to będą te dwa elementy, które zadecydują, kto to zrobi lepiej, ten wygra spotkanie.
Dzisiaj było w tych elementach zupełnie przyzwoicie.
Tak, całkiem przyzwoicie. Myślę, że może być nawet jeszcze trochę lepiej, ale tak jak mówię, robimy krok po kroku, trenujemy, przygotowujemy się do następnego spotkania i mam nadzieję, że zagramy przynajmniej tak dobre spotkanie jak dzisiaj, a może i lepsze.
Dziękuję bardzo.